Witam panowie i panie, czas na wieczorne plądrowanie. Zajrzyj na kanał do Nygusa, znajdziesz Clio, znajdziesz kaktusa. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam o łapeczkach. Nic was to nie kosztuje, a Nygusa motywuje. Za plecami mam ruchliwą ulicę. Kiedyś już tutaj u tego sprzedawcy byliśmy. Zobaczmy, co ma tym razem wystawione na sprzedaż. Klióweczka stoi dosyć długo, siedem tysięcy euro. Rok piętnasty, siedemdziesiąt pięć koni, jeden pięć diesel, sto tysięcy przejechane, skrzynia manualna, nowy przegląd, cargo extra, nawigacja Airlink. Czyli jest to auto dostawcze, z tyłu nie ma foteli. Auto prezentuje się bardzo ładnie, nie widać obić, zarysowań. Niestety jest to autko dwuosobowe. Ma tutaj też kaktusa. Jak ma kaktusa, to jest gratka dla Nygusa. Oponki w bardzo ładnym stanie. Auto z roku dwa tysiące szesnastego, wersja wyposażeniowa Shine. Skóra w środku, do tego automat. Auto ma przejechane dwadzieścia cztery tysiące kilometrów, jeden sześć diesel, dziewięćdziesiąt dziewięć koni. Cena wywoławcza za tego sprzęta jedenaście tysięcy osiemset euro. Słuchajcie, aż mnie serducho zakłuło od tego kaktusa. Praktycznie nówka sztuka, dwadzieścia cztery przejechane, ale jedenaście osiemset wydaje mi się troszeczkę sporo za auto pięcioletnie. Faktem jest, że dla tego silnika dziewięćdziesiąt dziewięć koni dieselka to jest dopiero rozgrzewka. Tutaj przyuważyłem lekką obciereczkę i tutaj jest wyłamana lampa tylna. Być może da się coś jeszcze ponegocjować. Tutaj ma dwie renówki Clio, identyczne wyposażenie. Ta ma przejechane dziewięćdziesiąt cztery tysiące, a ta ma przejechane trzydzieści cztery tysiące kilometrów. Ta jest o tysiąc dwieście euro droższa. Praktycznie nówka sztuka. Obie są z rocznika dwa tysiące szesnastego, jeden pięć dieselki, nawigacja, parktroniki, facelifty, airlinki i inne bajery. Ta tutaj kosztuje dziewięć tysięcy euro. trzydzieści cztery przejechane. Auto wygląda jak nowe. Nie widać praktycznie żadnych mankamentów na tym samochodzie. Tutaj ma S-Maxa. Kiedyś już go nagrywaliśmy. Do dzisiaj się nie sprzedał. jeden sześć w dieslu, sto dziewięćdziesiąt przejechane, sto szesnaście koni, skrzynia manualna z rocznika dwa tysiące trzynastego. Cena wywoławcza siedem tysięcy pięćset euro.
Jest D P F, nawigacja, hak i do tego grzane pośladki w tym sprzęcie. Nie będę się tutaj wpychał w żywopłoty. Zobaczmy, co ma jeszcze na sprzedaż. Tutaj z tyłu ma dosyć ładną Skodę Superb w napędzie na cztery koła, dieselek dwa litry, sto siedemdziesiąt koni. Przejechane ma dwieście tysięcy kilometrów, rocznik jedenasty, skrzynia manualna, wersja wyposażeniowa Ambient. siedem tysięcy pięćset euro. Przegląd kończy się w tym sprzęcie za miesiąc czasu. Dokładnie we wrześniu. Oponki w ładnym stanie, tarcze hamulcowe rantów nie mają, troszeczkę podrdzewiały. Auto stoi tutaj na dworze już kilka miesięcy. Podobnie jak ta renówka tutaj. Ta jest tańsza, siedem tysięcy osiemset, rok szesnasty, dziewięćdziesiąt cztery przejechane. Wersja wyposażeniowa identyczna. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj. Skodzinka ładnie się prezentuje, wnętrze czyste i zadbane. Jak widzicie, stoi blisko ściany, więc nie będę się tam wpychał. Tego fiaciora już kiedyś mieliście. czterdzieści jeden koni, elektryk. Przejechane ma cztery tysiące pięćset euro. Prawie czternaście tysięcy sobie za niego życzy. Troszeczkę wydaje mi się dużo. To auto też tutaj stoi, słuchajcie, prawie dwa lata. Tego Golfika nie pokażę, ponieważ nie ma opisu. Tutaj jest Focus, jak widać w dieselku, ale też żadnej kartki na niego nie ma. Lubię sobie czasami tutaj poplądrować. Jak wiecie, lubię starocie, lubię klasyki, chętnie lubię sobie popatrzeć. Tutaj ma C-klasę praktycznie w idealnym stanie. Słuchajcie, to auto stoi u niego chyba trzy lata i nigdzie nie pojawiła się na niej korozja. Aż dziwne. Ta beczka tutaj stoi też chyba ze trzy lata na dworze. Musiała być dobrze zabezpieczona, antykorozyjnie polakierowana, ponieważ nigdzie się tutaj purchle na tej beczce nie pojawiają. Słuchajcie, auto ma praktycznie tyle lat co ja. Aż dziwne się to wydaje. Jak wiecie, wszystkie nagrania są w całości. Jest ciepło, pomimo że jest wieczór. W paszczy mi już zaschło. Język do podniebienia mi przysycha. Piąteczka z początków produkcji. Nie ma opisu, nie ma ceny. Też jakiś czas tutaj u niego stoi. Słuchajcie, nigdzie ją korozja nie bierze. Naprawdę jestem w szoku. Nie wiem, jaki ma silnik. Najmocniejsze chyba były pięć dwa osiem w tych samochodach, o ile się nie mylę. Ten Mercedes W dwieście jedenaście też jakiś czas tutaj stoi. Jest to dwa dwa diesel, sto pięćdziesiąt koni, trzy tysiące dziewięćset euro, trzysta osiemnaście ma przejechane. dziewiąty dwudziesty skończył się przegląd. Już Wam kiedyś go pokazywałem, dupa mu opadła. Nie wiem, czy tego sprzęta kiedyś nie będzie musiał zezłomować, czy ktoś mu to kupi. Zamiast opuścić tutaj sceny, sprzedać te samochody. Przecież to kiedyś zacznie rdzewieć, łożyska siądą, amortyzatory, wszystkie płyny do wymiany. Nie wiem, auto musi raz na jakiś czas jeździć.
Ma tutaj sto dziewięćdziesiątkę z uszkodzonym tyłem. Tutaj jest transporter, za chwileczkę go zobaczymy. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj. Zobaczcie, G-klasa. G-klasa, nie wiem, czy po wojsku jakaś taka dziwna przerobiona, wózek widłowy. Jest sto dziewięćdziesiątka, nie wiem jaki ma silnik, ale jeszcze wąska listwa. Zobaczmy, z którego to jest, słuchajcie, rocznika. Nic tutaj nie mogę zobaczyć na tych szybach. Skrzynia automatyczna, wnętrze zadbane, ale z tego co wiem, od osiemdziesiątego dziewiątego roku zaczęli zakładać szeroką listwę. Skoro tutaj jest wąska, czyli to auto ma już dobre trzydzieści lat i praktycznie ani śladu korozji na tym Mercedesie. Takie są klasyki. Jestem ciekaw, czy te nowe auta tyle wytrzymają. Tak wygląda ta G-klasa. Przed chwileczką Wam pokazałem, jaki ma przerobiony tył. Troszeczkę jest już umęczona. Ma tutaj też S-kę. S K jest czterolitrowy diesel V osiem. Prezentuje się bardzo ładnie, nie widać śladów korozji. Troszeczkę tutaj jej lampy z przodu wyblakły, jak widać. Trzeba by to przepolerować. I tutaj widzę nowy nabytek Mercedes S L z hardtopem. Powiem Wam, że ta S-a nie prezentuje się źle. Skóra w środku zadbana. Skrzynia oczywiście automatyczna. Tutaj chyba ktoś lekką zapraweczkę zrobił, widzę. Musiało coś zacząć rdzewieć. Tutaj jest niewielka przycierka na zderzaku. Być może ta S A jest wystawiona na stronie sprzedawcy. Może ktoś grilla chce na kółkach. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj na sprzedaż. Jakiś skuterek stoi. W sto piętnaście. Też fajny sprzęcior, słuchajcie. Zaczynają mi się coraz bardziej te starocie podobać. Napatrzę się na te nowe samochody, naczytam się, nasłucham się o problemach, to po prostu zaczynam kochać stare auta. Zobaczycie, kiedyś też jeszcze za nimi zatęsknicie. Pokażę Wam tutaj nazwę autohandlu. Możecie sobie sprawdzić wszystko na stronie sprzedawcy, jeśli Wam się coś spodoba. Ta S A naprawdę jest zdrowa. V osiem w dieslu, no niestety, jak się coś posypie, tanio nie będzie, ale takie eski też kiedyś zaczną być kultowe, tym bardziej, że tutaj praktycznie nigdzie nie widać na niej, słuchajcie, korozji. Co on tutaj jeszcze ma? Dwie Volvo. Te Volvo stoją tutaj x czasu. S L, nie wiem, czy tutaj jest coś oklejone, jakiś papier tutaj wystaje, być może jakieś zwłoki są w bagażniku, ale nic nie czuję. Zresztą ja mam katar cały rok, fotel kierowcy na narożniku przytarty, być może jest na stronie sprzedawcy ogłoszona.
S L z hardtopem też już cenę tutaj łapią. Delikatna przycierka na nadkolu i tutaj odprysk na zderzaku. Tutaj ma takiego kłada, słuchajcie, zobaczcie, dwie osie z tyłu. Dziwny sprzęcior, takiego jeszcze nie widziałem. Dwuosiówki, jest paka jakaś na budowę czy co, tutaj chyba nawet hak czy wyciągarka. Tak to wszystko się prezentuje. Tutaj ma W dwa, W sto szesnaście, przepraszam, bym się zakręcił. trzysta pięćdziesiąt i czterysta pięćdziesiąt. Kiedyś już była na nagraniu. Powiedzcie mi, czy te auta nie są piękne. Ten przód osobiście uważam, że ładniejszy niż W sto dwadzieścia sześć. W sto szesnaście ma jednak coś w sobie. Im starsza, tym ładniejsza. W sto dwadzieścia cztery w kombi już kiedyś tutaj też pokazywałem. Nie ma na tego sprzęta opisu. Być może na stronie sprzedawcy coś znajdziecie. I co? Zbliżamy się z powrotem do ulicy. Ma tutaj Outbacka w dieslu, Boxer diesel w skrzyni automatycznej, C-klasę, którą Wam kiedyś pokazywałem. Ta Ibiza tutaj stoi x czasu. Tutaj ma chyba wóz strażacki Mercedes. Pojawiła się Audi A sześć w S-Line. Ale nie ma opisu na tego sprzęta, nie wiem ile sobie za nią życzy. Skrzynia manualna, kierownica S-Line, półskóra, fotel kierowcy na narożniku delikatnie przytarty. Sprawdźcie sobie na stronie sprzedawcy, być może jest ogłoszona. Tak wygląda mechu. Tutaj ten mesiu też był już nagrywany W dwieście cztery X razy. Cena za tego sprzęta dziewięć tysięcy z roku czternastego, diesel sto trzydzieści sześć koni. Jestem już przy ulicy, chyba to słychać. Jest tutaj spory ruch i tak wygląda Outback. Dosyć ciekawie się prezentuje, ale różne opinie krążą o tych silnikach diesla. Jedni twierdzą, że nie mają problemów, a inni je przeklinają. Słuchajcie, to by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Przypominam o łapeczkach, o komentarzach. Czasami rzuć okiem na reklamę, nic Cię to nie kosztuje, a Nygusa motywuje. Pozdrowionka, do następnego. Cześć!